Cześć dziewczyny, dzisiaj mamy już siódme narzędzie na nasz celulit. Kurczę, Oleczka nawet nie wiedziała, że ich tyle jest. Dobra, dzisiaj przechodzimy do następnego, czyli peeling kawowy. Cudownie, pojędrnia, pobudza. Skóra jest po nim, zobaczycie same, tak co drugi dzień robiąc go albo raz na trzy dni, idealna. Po szczotkowaniu, przed wejściem pod prysznic. Na sucho go też robimy. No, możemy się wyszczotkować, peeling nałożyć, później spłukać się. Czyli co robimy? Trzy łyżki kawy suchej, zmielonej, nie parzonej, tylko takiej właśnie suchej, dobrej, dobrej jakości. Do tego dodajemy trzy łyżki cukru trzcinowego, którego w tej chwili nie ma na rynku, powiem Wam, poluję, nigdzie nie ma, wymiotło, ale dobra, pojawi się na pewno. Do tego dodajemy jeszcze olej ze słodkich migdałów. Ja akurat ten preferuję, aczkolwiek można użyć każdy inny, jakiś kokosowy czy oleju z oliwek. Ja lubię ze słodkich migdałów. I do tego dodajemy jeszcze witaminkę E. Patrzcie, to są kapsułki, to się nazywa Tokowit. To jest akurat, zobaczcie, to jest czterysetka. Można dostać w każdym zielarskim sklepie. Są dwusetki, sto pięćdziesiątki chyba też. Ja kupuję czterysetki najmocniejsze. Dacie ze dwie, trzy kapsułki takie, przekujecie, wlejecie do tego, wymieszać. Na, y, nasmarujemy sobie, potrzemy się, zostawimy na jakieś tam pięć do dziesięciu minut i do spłukania i wycieramy ważne ciemnym ręcznikiem, bo biały będzie cały brązowy od tej kawy. Próbowałam. Także dziewczyny, do roboty.